Cześć kochani, dziś pokazuję Wam przepis na ciasto marchewkowe. Ciasto jest bardzo proste w przygotowaniu i mało skomplikowane. Do przygotowania ciasta marchewkowego potrzebujemy jedna szklanka marchewki startej na średnich oczkach, 100 g masła rozpuszczonego, 2 łyżki miodu, 80 ml mleka, 2 jajka, 250 g mąki, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, pół szklanki cukru. Do miski wsypujemy suche składniki. Mieszamy. Do drugiej miseczki dodajemy mokre składniki. Delikatnie wszystko mieszamy. Mokre składniki dodajemy do suchych. Wszystko dokładnie mieszamy, tylko do połączenia się składników. Na koniec dodajemy marchewkę. Ciasto przykładamy do foremki 24 na 24 cm. Ciasto pieczemy w 180 stopniach około 1 godziny do suchego patyczka.